Menel z Siedlec po podstawówce. Taki świadek.
Trzeba zachować zdrowy rozsądek, żeby prawda przetrwała i trzeba Jurka schować i to szybko.
Mam prośbę, żeby nic nie mówić, bo mnie z zakładu pracy wyrzucą.
Żonę, dzieci, no.
Najlepszy glina, jakiego znam. Dobra.
Kocham cię.
Tomasz Ziętek, witam cię bardzo serdecznie w kąciku Studiu Zwierciadła.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Po cichej nocy, tak cichutko, cichutko, w tej cichej nocy niby taki drugi plan, a tu wszystkie oczy w cichej nocy skierowane właściwie na ciebie. Wszystkie znaczy moje.
No nie wiadomo, czy to dobrze, czy to traktować jako komplement, słuchaj.
No zdecydowanie tak, myślę, że tak. Tam zobaczyłam, że naprawdę możliwości twoje są ogromne. I bardzo się cieszę, że potem tak się to wszystko rozwinęło, bo przecież i Żużel, który był znacznie wcześniej kręcony, a tu na festiwalu w Gdyni Hiacynt, no ale przede wszystkim, żeby nie było śladów.
Tak, tak.
Jeszcze także naturalnie Boże Ciało, z którym pojechałeś do Hollywood, do Los Angeles, więc nagle strasznie dużo tych doświadczeń. A zacznijmy od początku. Tu to się zaczęło w Teatrze Muzycznym w Gdyni.
Tak, tutaj w tym budynku. Tak, niby przypadkiem, ale jednak nie. Tak, od studiów i od egzaminów wstępnych tutaj do studium wokalno-aktorskiego imienia Danuty Baduszkowej i tak to jakoś się później przerodziło. Mi się wydaje, że też troszeczkę za sprawą bliskości i festiwalu, i Gdyńskiej Szkoły Filmowej, bo gdyby tak prześledzić z bliska cały ten proces, to najpierw moja współpraca tutaj ze studentami przy okazji jakichś etiud szkolnych, a co za tym idzie, no opiekunem jednej z etiud był Robert Gliński, który później mnie zaprosił na zdjęcia próbne do Kamieni na Szaniec i stąd ta droga, tak już rysując taką prostą linię.
Czyli ja powiedziałam o Cichej Nocy, a dla ciebie to był i ten serial jednak, Kamienie na szaniec.
Film, tak. Był dla mnie no, takim początkiem rzeczywiście, takim profesjonalnym, powiedzmy, debiutem, bo wcześniej jeszcze tutaj się otarłem o plan zdjęciowy.
Film, tak.
Czarny Czwartek, Janek Wiśniewski padł jeszcze w trakcie studiów.
Tak, rzeczywiście, przecież tam jeszcze.
Tak, więc, no ale to mówię, tak tylko z tylniego siedzenia miałem szansę sobie oglądać.
Właśnie i tak byłeś, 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 tak właśnie mówię, tak cichutko sobie kroczyłeś do tego, żeby złapać wiatr, żeby użyć tego morskiego określenia, wiatr w żagle. Trochę nam się zmieniło tło dźwiękowe, ponieważ się zakończyła uroczystość otwarcia festiwalu. No ale jesteśmy tu, jesteśmy w Teatrze Muzycznym, wszystko się dzieje w tym momencie i czekamy też oczywiście na film, Żeby nie było śladów, bo to jest jednak najmocniejszy, jakby nie patrzeć, tytuł tego festiwalu. Byliście z tym filmem też w Wenecji.
Mhm.
I przede wszystkim chciałam cię zapytać o to, zanim o weneckie wrażenia. Dla ciebie stan wojenny, ten czas, to jest historia.
Mhm. No.
Ty się urodziłeś
Prawie w wolnej Polsce.
w wolnej Polsce, już transformacja pukała do drzwi. Więc zastanawiam się, czy ty w ogóle słyszałeś o tej sprawie Grzegorza Przemyka i na ile ona była dla ciebie istotna, zanim się zająłeś filmem.
Zanim w ogóle padł pomysł na realizację filmu, to znałem to z... Wydaje mi się, nie chcę skłamać, ale już raz sformułowałem tę myśl, że wydaje mi się, że na lekcji historii słyszałem i na pewno słyszałem od rodziców z racji, że u mnie w rodzinnym mieście pojawiał się, jeszcze za komuny pojawiał się zawsze plakat na bramie i mama zawsze o tym wspominała przy okazji Święta Zmarłych. Jak szliśmy, zawsze mówiła, że o, w tym miejscu wisiał i zawsze wzrywali, następnego dnia pojawił się kolejny plakat odnośnie Przemyka, więc jakby to gdzieś w mojej świadomości egzystowało ta sprawa i wiedziałem co nieco o nim.
A kiedy dostałeś tę propozycję i myślałeś już o roli Jurka Popiela, to od czego zacząłeś w konstrukcji tej roli?
Ja zawsze jakby skupiam się przede wszystkim na literze scenariusza i to jest dla mnie punkt wyjścia i chyba większą część pracy też poświęcam temu, żeby dogrzebać się do odpowiedzieć sobie na wszystkie stawiane pytania i problemy, czyli po co.
Ale ty sobie je stawiasz, czy rozmawiasz z reżyserem?
Ja sobie stawiam te trudne pytania, a później, jeżeli nie potrafię sobie odpowiedzieć na to, reżyser się zajmuje zazwyczaj tyloma sprawami, że staram się jakby najpierw wywiązać ze swojej pracy powierzonej mi z tego poletka, a z tego, co obrodzi, to później przychodzę, jeżeli rzeczywiście są jakieś problemy, ale czasami wystarczy, że je zwerbalizuję, że nazwę je, powiem je na głos i rzeczywiście to rozwiewa moje wątpliwości. Już wtedy przy okazji Janka to nie gnałem do niego z jakimiś tam najmniejszymi szczegółami, które gdzieś tam mi się rodziły. Ale gdzieś mam wrażenie, nie chcę nazywać tego metodą, ale wiesz, wypracowałem sobie jakiś taki sposób pracy właśnie w oparciu o taką analizę po prostu tekstu, którego nie poddaję interpretacji, tylko naprawdę go analizuję, nie pozwalając, żeby dopuścić tych intuicyjnych pierwszych takich interpretacji, bo później bardzo ciężko się jest ich pozbyć. Jak już człowiek, oczywiście jest taka straszna pokusa, że jak się dostaje scenariusz, żeby przeczytać i wyobrazić sobie, jak to będzie wyglądało. No i to takie starcie mi towarzyszy już przy którymś chyba projekcie, że
Bo ta rola jest niezwykle ciekawa, zresztą podołałeś kapitalnie Grając Jurka Popiela. Ona tak się zaczyna zupełnie, prawda, niepozornie i narasta, narasta coraz bardziej to napięcie. Ono narasta w bohaterze, którego kreujesz i ono narasta w nas, widzach. My w jakiś sposób mamy nadzieję, że już, już, już się to wszystko rozwiąże, a tu jeszcze jest jakiś cios.
No, bohater jeszcze na początku filmu chyba wierzy w to, że ta sprawa się szybko skończy. No, zresztą dlatego też wraca do domu z nadzieją, że złożył już zeznania i ta sprawa po prostu znajdzie swój finał w sądzie i co za tym idzie, zakończy się szczęśliwie, a to dopiero początek.
A czy czytając to i pracując nad tą postacią, myślałeś o sobie jako takim młodym człowieku, takim jakim teraz jesteś, że gdybyś się znalazł w takiej sytuacji, czy byłoby w tobie tyle siły, żeby zachować tę postawę, jaką zachowuje Jurek Popiel?
Mhm. Zawsze jest coś takiego kuszącego w tym, żeby poszukiwać tych punktów, na których się te linie przecinają gdzieś tam, ale chyba nie na tym, takie mam wrażenie, polega moja praca, żeby jakby na takie pytania odpowiedzieć. Zawsze jednak te problemy postaci biorą górę. I chyba nie, też zawsze jestem daleki od tego, żeby uzbrajać postać w jakieś takie, wiesz, własne przeżycia. Wydaje mi się, że takie zimne analizowanie i nazywanie tego, co jest potrzebne dla tej sceny, co jest potrzebne dla tego przebiegu dramaturgicznego, a niekoniecznie co jest potrzebne jakby dla mnie i co ja będę potrzebował, żeby wywołać w sobie jakiś tam stan. Czy...
No, tym bardziej, że jak widzimy, ja nie wiem, jak to było kręcone, w jakich odstępach były kręcone te filmy, które wymieniłam, bo i Hiacynt,
O, to bardzo zabawne, ale bardzo blisko, bardzo blisko siebie, niestety.
no właśnie, blisko.
Bo niespełna chyba 2 tygodnie nas dzieliły pomiędzy klapsem ostatnim na Żeby nie było śladów, a rozpoczęciem zdjęć. No, zdążył odrosnąć wąs i ja zdążyłem przybrać kilka kilogramów wagi, bo
Bo do Hiacynta było to potrzebne, tak?
no było to jakby potrzebne o tyle, że przy okazji, żeby nie było śladów, zależało mi, żeby z tą wagą trochę zejść, żeby bohater był taki wizualnie łamliwy, że tak się wyrażę. Wydawało mi się jakby to, że wpisuje się to bardzo dobrze w tę opowieść.
A ta rola w Hiacyncie z kolei, powiedz o niej coś więcej, o tym, jak ona dla ciebie, dla twojego też doświadczenia aktorskiego, jakie ona ma znaczenie.
No, olbrzymie na pewno, bo po raz kolejny wracam do współpracy też z Piotrkiem Domalewskim i z Piotrkiem Sobocińskim. To są ludzie, z którymi ja lubię pracować. To jest zupełnie dla mnie, jakby mimo, że te filmy były tak blisko kręcone, mimo, że te filmy opowiadają o bardzo podobnych realiach, powiedzmy, te tło jest bardzo podobne przez to, że ten okres to zupełnie inny sposób pracy.
Też myślę, że to otoczenie i to czas, w którym realizowaliśmy film, też ma olbrzymie znaczenie, bo mieliśmy zacząć zdjęcia, to żeby nie było śladów, i w tym samym momencie zaczął się pierwszy lockdown w Polsce. Więc zdjęcia były zatrzymane, przesunięte pół roku. My mieliśmy te dodatkowe pół roku, mam wrażenie, na to, żeby po tym, jak ta nadzieja ożyła na nowo, że na początku myślałem, że w ogóle nie wejdziemy na plan, że to będzie niemożliwe, żeby zebrać tę wielką, wspaniałą ekipę aktorską, tych wszystkich gwiazd, że teraz ten kalendarz po prostu oni dostosują do tego, żeby zrealizować te zdjęcia. Wydawało mi się, że naprawdę obsadowo ten film się przez to przesunięcie posypie, co się nie stało, całe szczęście, i możemy podziwiać te wszystkie kreacje. No ale praca była zupełnie inna, bo przy okazji Hiacynta to już był, powiedzmy, taki głęboki, głęboki lockdown i te choroby, które przerywały nam cały czas pracę. Wracaliśmy po 2 tygodniach.
Ale przecież to musiało wpływać też na to, jak budowałeś rolę. To musiało też wpływać na to, jak, wiesz, jak
Mi się wydaje, że wpłynęły tak dużo, dużo takich wiesz, czynników zewnętrznych, jak na przykład moim zdaniem bardzo widoczne zmęczenie na twarzy bohaterów. Jest po prostu zmęczeniem rzeczywistym, jest wynikiem tej niesprzyjającej aury polskiej jesieni i zimy. Chyba jesieni, zimy? Czy ja dobrze pamiętam? Już nawet nie pamiętam, jakiej porze roku kręciliśmy. Ale te czynniki zewnętrzne, myślę, że one też dołożyły swoją cegiełkę do też uprawdopodobnienia i tak.
taką pozytywną, dobrą, no.
Myślę, że tam po prostu to zmęczenie, które też towarzyszyło mojemu bohaterowi, którego grałem, po prostu idealnie się jakby wpisał w to ten czas niepewności. Więc tak, są, jeżeli tak można powiedzieć, jakieś plusy tej sytuacji.
To jest czas, mówimy o rolach, ale to jest też czas, kiedy poczynając od Bożego Ciała, gdzie, jak mówiłam, pojechaliście do Los Angeles, teraz z filmem Żeby nie było śladów, festiwal w Wenecji, to też cię buduje moim zdaniem, bo to daje ci takie spojrzenie na ten świat filmowy w bardzo szerokim kontekście. Czy myślałeś też tak o tym z takiej, teraz już z perspektywy, jak widziałeś Oscary?
Mhm.
Jakie to było doświadczenie?
Jakie to było doświadczenie? Z jednej strony trochę rozczarowujące.
Na zdjęciach wyglądacie super rozbawieni i w ogóle, nie, ale no to bardzo dobrze, ale powiem ci, co ja odczytuję z tych zdjęć, też swego rodzaju dystans do tego całego wielkiego wydarzenia, które tam miało miejsce, więc nie wiem, czy ja to dobrze odczytuję.
Nie, tak, bo chcieliśmy się świetnie, bo się świetnie bawiliśmy, wiesz, tam naprawdę. Mhm.
Czy mieliście...
Czy dystans? Chyba może tak. Wiesz, ja miałem takie, na pewno takie emocje, które, coś, co zapamiętałem, to takie rozczarowanie, ale troszeczkę też wiedziałem, że tak to będzie wyglądało, że te złoto z bliska, ten dywan z bliska, to wszystko jakby traci swoją... Dopiero za sprawą tych przekazów wszystkich, obiektywu, ta magia ożywa, ale to jest, to jakby się wpisuje w ogóle w ten mit Hollywoodu, tak mi się wydaje, że To dopiero przetworzone przez soczewkę obiektywu dopiero lśni pełnym blaskiem.
A może w mit kina, słuchaj, bo jak my byśmy weszli na plan zdjęciowy, to całkowicie magia by uciekła z tego wszystkiego.
No mi chyba tak, wpisuje, tak. Tak, pryska, no i z bliska mam wrażenie, że to pryska, ale cieszę się bardzo, że jeżeli chodzi chociaż o Wenecję, że też miałem okazję wcześniej z tego tylniego siedzenia jakby to wszystko oglądać i widzieć, jak to funkcjonuje, więc też z większym luzem mogłem sobie tam pojechać, bo wiedziałem, co mnie jakby czeka. Wiadomo, że teraz były też to był dosyć specyficzny festiwal oddzielony murem, czerwony dywan oddzielony był murem od gapiów i zupełnie specyficzny, ale jeżeli chodzi o organizację całą, ten przebieg tego festiwalu, no to już wiedziałem jakby z czym to się je.
Publiczności, tak.
No tak jak zresztą moje doświadczenia filmowe też jakby były stopniowane w taki sposób, że mogłem sobie najpierw zaobserwować i zrozumieć, a dopiero później partycypować w takim aktywnym wymiarze.
Na premierze, Żeby nie było śladów, mnie zapytano, czy uważam, że teraz Tomasz Ziętek wyruszy w świat, że to otworzy się przed nim międzynarodowa kariera. Ja powiedziałam, no być może tak, trudno wyrokować, ale przede wszystkim chciałabym, żeby tutaj miał wciąż wspaniałe role do zagrania i żeby z tymi filmami jeździł w świat. Jakie jest twoje podejście do takiego pytania, czy teraz chcesz ruszyć w świat i grać w filmach, innych produkcjach?
Nie, ja nie, nawet chyba tego w taki sposób, ja nie rozdzielam tego, że są produkcje zagraniczne i wiadomo, że jest troszeczkę inny sposób pracy na zachodzie.
No właśnie.
Wydaje mi się, że o wiele bardziej się odnajduję w tym systemie pracy polskim, że to nie do końca jest takie nazwane, że jest dużo takich przestrzeni, w których aktor ma bardzo rzeczywiście duży i realny wpływ na to, jak film wygląda, jak wygląda scenariusz. A jednak w wysokobudżetowych produkcjach wszystko się sprowadza do kontaktu z asystentami scenarzystów, którzy muszą potwierdzić. Później scenarzysta musi potwierdzić jakąś zmianę wprowadzoną w scenie. O wiele trudniejsza praca i taka wymagająca, trochę pozbawiona tego szaleństwa, które jest na polskim podwórku. Mam takie poczucie, które uważam, że tak, że dlatego nas wyróżnia tak mocno, że przy tak okrojonych budżetach, przy tak małych budżetach my możemy później konkurować.
A które jest cenne, nie? Które jest chyba cenne.
To jest moje zdanie, tak mi się wydaje, że to w tym się gdzieś kryje, w tym szaleństwie jest gdzieś metoda. Ale tak nie, jakoś tak nie myślę o tym, tak samo jak nie mam marzeń jakichś filmowych wielkich, jeżeli chodzi o nazwiska reżyserów. Zazwyczaj to jest już po fakcie. Na przykład bardzo się cieszę, że spotkałem się teraz z Jankiem na przykład.
Z Janem Matuszyńskim, tak.
Zgadza się, tak. I to jest dla mnie taka największa jakby nagroda, to jest po prostu to, że razem zrobiliśmy film i Za bardzo już nie myślę, gdzie ten film, co ten film dla mnie zrobi, bo już dla mnie zrobił bardzo, bardzo wiele samo zetknięcie i też z takimi partnerami jak, no nie wiem, jak z Jackiem Braciakiem, no fantastyczna współpraca. Przy okazji Hiacynta kolejne spotkanie z Tomkiem Schuchardtem, to jest dla mnie budujące i to jest dla mnie największa, największa nagroda. No.
No i to jest dla nas też, dla nas widzów nagroda, bo wiesz, my z tego czerpiemy garściami właśnie, z tego wszystkiego, co się wydarza na ekranie, z takich też zetknięć jak Jacek Braciak jako twój ojciec i nagle się okazuje, że ty nie tylko jesteś bardzo podobny do Dawida Ogrodnika, z którym mogą was...
Do każdego się okazuje.
<laughs> Ale właśnie, że jeżeli chcesz, to możesz być podobny do każdego.
Tak, już widziałem w tym. Tak, to jest bardzo zabawne, bo od początku właśnie, no,
Bo jest to bardzo prawda. Ja tylko dokończę dla widzów, którzy jeszcze nie widzieli, żeby nie było śladów, że rzeczywiście to, jak usłyszałam, że Jacek Braciak jest ojcem Tomasza Ziętka, filmowym ojcem Tomasza Ziętka, no to myślałam, no to takie mało prawdopodobne, żebym uwierzyła w tę relację, po czym oglądam i ja w ogóle nie mam wątpliwości, że ty jesteś jego synem, tak?
że tam jest jakiś biologiczny ślad, tam <laughs> jest jakieś wspólne DNA.
<laughs>
No, tak.
To jest też jakiś taki rodzaj dla ciebie, myślę, otwarcia swego rodzaju w momencie, kiedy wchodzisz na plan filmowy i widzisz coś takiego i masz takie wyzwanie. No gdzieś ta relacja z tym partnerem jest szalenie istotna w czasie pracy filmowej, prawda?
Nie, zupełnie, zupełnie, wiesz, to dla mnie jest tak naprawdę druga po scenariuszu najistotniejsza jakby sprawa, tak, zupełnie, bo no, zdarzają się partnerzy, którzy są tak skupieni albo na sobie, albo na tym, co przygotowali w zaciszu domowym i w zderzeniu z partnerem są po prostu jak skała i można tam, można drążyć, można drążyć i nic z tego się nie rodzi.
Sprawa, z kim będziesz grać.
A tu mam poczucie takie, że naprawdę tam każdy zostawił sobie miejsce i z tych zetknięć właśnie powstaje jakaś zupełnie nowa jakość, jakaś przestrzeń, która wykracza poza moje wyobrażenie sceny, podejrzewam, poza wyobrażenie sceny Jacka, poza coś zupełnie, zupełnie nowego.
Ten film, żeby nie było śladów, daje ci szansę na to, żebyś, tak jak powiedziałam, zbudował rolę bardzo złożoną. I dla mnie film jest w ogóle dobry, jakikolwiek, jeżeli ja zapamiętuję, jeśli znajduję tam jedną dobrą scenę. Dla mnie jako widza to jest już dobry film. Jeżeli ta jedna scena we mnie została, to jest wszystko w porządku. W tym filmie jest kilka scen, które absolutnie zostają w naszych głowach. Natomiast chciałam zapytać ciebie jako aktora grającego główną rolę, czy jest z kolei dla ciebie też taki jakiś układ, że jest scena, która jest dla ciebie punktem odniesienia już jak czytasz scenariusz, że widzisz, że to jest moment albo do którego zmierza twój bohater, albo który będzie przełomowym, wiesz. I jak to było w wypadku, żeby nie było śladów?
W przypadku Żeby nie było śladów, sprawa była o wiele bardziej skomplikowana, bo jest bardzo dużo informacji prawdziwych i nieprawdziwych, których się dowiadujemy z biegiem jakby historii, niekoniecznie z tej przestrzeni tylko w której operuje bohater Jurek, ale dowiadujemy się też z KC informacji, od ojca. No i te informacje prawdziwe albo fałszywe budują ostateczny obraz tej postaci. I to było ciekawe, jakby pracując nad tym scenariuszem właśnie w ten analityczny sposób, w co zainwestować, czego w ogóle nie pokazywać, bo dowiemy się tego później z innej płaszczyzny historii. To było naprawdę zajmujące i bardzo ciekawe. A czy był taki jeden punkt? Mi się wydaje, że takich punktów tam zwrotnych przy okazji tego przebiegu akurat tego konkretnego bohatera było kilka, mi się wydaje, bo tak jak już wspomniałem, powrót do domu na pewno był takim dla niego pozornym pierwszym zakończeniem tej historii i to była ciągła próba domknięcia tej historii, która zawsze została burzona jakąś nową informacją. To było dosyć trudne, że też no, operował na takim wysokim diapazonie emocjonalnym, bo to zawsze była wysoka stawka dla tego bohatera. I to była taka trudność, myślę.
No słuchaj, muszę ci powiedzieć, że zagrałeś tę rolę znakomicie. Zagrałeś tę rolę znakomicie. Zresztą ja muszę powiedzieć, że te wszystkie też małe role, takie jak na przykład w Bożym Ciele, pokazywały, że jest w tobie no, niesamowita jakaś siła, która przemawia przez ten ekran do widzów. Bardzo się cieszyłam, jak usłyszałam, że zagrasz w Żeby nie było śladów jako główny bohater. I strasznie jestem ciekawa, jak ty widzisz siebie teraz? Jak widzisz to swoje miejsce? Aktorstwo na pewno było twoim marzeniem. Muzyka też jest jakimś twoim marzeniem i spełnianiem twojego ja. Jak ty widzisz to wszystko, co się teraz dzieje i co w tym najbardziej jest dla ciebie cenne?
Co jest cenne, to na pewno te spotkania, no tak jak już wspomniałem. Jak ja siebie widzę? Wiesz, ja nigdy nie miałem głowy do takiego, wiesz, planowania na zaś, gdzie widzisz siebie za 5 lat. Zawsze mnie to jakoś...
No ale może to jest sposób, może po prostu cieszysz się tą chwilą i to jest bardzo ważne.
Bo wiesz co, chyba tak, bo ja miałem zawsze poczucie, że te marzenia takie aktorskie, że często pada wobec aktorów takie pytanie o wymarzoną rolę, jaka jest twoja wymarzona rola? Ja miałem zawsze poczucie, że jest w tym jakiś taki fałsz i jakieś niebezpieczeństwo tego, że będziesz miała tę wymarzoną rolę i w końcu dostaniesz jakąś propozycję, która gdzieś tam jest blisko tego twojego wymarzonej roli i później będziesz robiła wszystko, żeby nagiąć tę postać, która ma pewnie zupełnie inne kierunki i inne potrzeby do realizacji, na potrzeby swojego marzenia. I troszeczkę jest tak też z filmami, że ja nawet nie chcę marzyć, z kim bym chciał pracować, bo czuję, że to ogranicza w pewien sposób tę rzeczywistą pulę. Że rzeczywistość tak zaskakuje mnie częstokroć, przynosząc jakby ciekawe propozycje i spotkania, więc zostawiam to jakby, niech się dzieje, niech się dzieje po prostu.
No to oby tych spotkań oby ich było jak najwięcej, bo przede wszystkim zyskujemy na tym my widzowie. Więc z czysto egoistycznych pobudek mam nadzieję, że tak się będzie działo. Jeszcze tylko na koniec muzyka i właśnie granie na scenie i granie na estradzie. To jest coś, co łączysz, czy to jest...
Staram się, jak mogę. No, to jest oczywiście trudność, teraz polega na tym, że no, filmowo zrobiło się trochę... Starałem się prowadzić taki płodozmian w momencie, kiedy kończę zdjęcia, wchodziłem do studia, nagrywałem płytę. No teraz jest to troszeczkę trudniejsze, ale z tego nie rezygnuję, no bo ja też nie mam takiego rozdziału, że to jest inna twórczość niż to jakby ja na co dzień po prostu piszę, nagrywam, realizuję nagrania, jakby to jest moja codzienność po prostu, jest to jakby taki... Więc nie ma to znaczenia, czy jest to konkretnie rola, czy jest to piosenka, czy jest to scenariusz, czy opowiadanie, to wszystko się wpisuje jakby w jedno źródło gdzieś powstaje, z jednej potrzeby, mam wrażenie.
A nagrody? Nagrody są dla ciebie ważne?
Nie wiem, nie wiem. Wiesz, dla mnie nagrodą właśnie, tak jak wspomniałem, jest ta współpraca. Naprawdę to jest dla mnie chyba największa nagroda. Ale jeżeli za nagrodą, czyli za powiedzmy jakimś uznaniem środowiskowym, czy ma pójść ewentualna współpraca, no to w takim razie tak, to uważam, że są ważne.
To ja ci ich życzę, ale też, żeby one nie miały dla ciebie zasadniczego znaczenia, bo te wybory i te decyzje jurorskie są czasami bardzo zaskakujące. Dlatego to mówię, żebyś wiedział, że jesteś absolutnie, możesz być absolutnie wolny od tego, czy jakąś nagrodę dostaniesz, czy nie, bo jesteś wielkim aktorem. I życzę ci, żeby tak po prostu, żebyś miał te szanse, żebyś miał ich coraz więcej.
Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo mi miło.
Bardzo ci dziękuję. Bardzo ci dziękuję.